Znaczy tak, ja sobie notuję wszystkie możliwe pomysły. Jak amerykański urząd patentowy, absolutnie wszystkie z najgłupszymi.
A, przepraszam, a, a ten rysunek to pański?
No to rysunek, a mój rysunek, tak. No to no.
A to dla przyjemności pan rysuje, czy to pod kątem jakiejś książki?
Nie, dla przyjemności. Ja czytelnikom, jak daję autografy, jeśli jest czas, to rysuję też koniki. Czytelnik lubi, jak mu się coś narysuje.
Czyli z jednej strony pański czytelnik dorasta razem z panem, a z drugiej strony się pojawiają ci młodzi.
I myślę, że już nawet zachodzi też taki mechanizm, że ojcowie radzą swoim dorastającym synom, żeby po to sięgnęli.
Mhm.
Ludzie, którzy w wieku lat dwudziestu czytali moje książki, teraz mają powiedzmy lat o te piętnaście więcej, mają dzieci, które mają już w liceum i mogą im podsuwać to, co im się podobało wcześniej.
Mhm.
Czy ludzie, którzy czytali na studiach, też już mają dzieci.
Mhm. Mhm.
Także tak to troszeczkę działa, że jakby to, myślę, że to już jest drugie pokolenie w niektórych przypadkach, a w niektórych przypadkach oczywiście ludzie, którzy sięgają z własnej inicjatywy po raz pierwszy, o, ktoś im poradził, że to jest dobre, że warto przeczytać, że się można pośmiać.
Mhm.
No i tak działa. No, ja powiem, to wygląda trochę tak, że Wędrowycz i Wampiry z warszawskiej Pragi to są takie pozycje mocno humorystyczne.
Mhm. Mhm.
Taka.
Dobrze, tylko z wampirami jest trochę inaczej, bo wydaje mi się, że Wędrowycz jest bardziej ponadczasowy niż wampiry, które są mocno osadzone w realiach, które dla dzisiejszych dwudziestoparolatków
Okej.
szczęśliwie znaczą niewiele lub, lub, lub w ogóle.
To może, to może powiem inaczej. Wędrowycz jest może faktycznie taki bardziej uniwersalny. Ja Wędrowiczem szeroko zarzucam sieci.
Mhm. Mhm.
Wędrowycz się sprzedaje najlepiej, no co tu dużo mówić, ten humor jakoś do ludzi trafia. Po czym ci, którzy przeczytają Wędrowycza, sięgają po inne moje rzeczy, które są już bardziej na poważnie. Te im podchodzą albo nie.
Mhm.
Tak patrząc po wyniki sprzedaży, w większości na szczęście podchodzą.
Mhm.
Są też ludzie, którzy się na przykład do Wędrowycza nie przekonali, a którym się podobają inne moje rzeczy. Jeśli chodzi o wampiry, faktycznie one są osadzone mocno w tym realnym socjalizmie, w schyłkowych latach panowania Jaruzelskiego.
Mhm. Mhm.
I ja tam powiem tak, mi się to pisało całkiem fajnie, bo ja sobie przypominałem po prostu no, ostatnie lata podstawówki, wyprawy na bazar Różyckiego, jak ta, prawda, Praga wyglądała.
Mhm.
To wszystko było siermierzne i syfiaste, a jednocześnie powiem, człowiek przekraczał granicę bazaru Różyckiego i nagle znajdował się jak w jednym wielkim peweksie.
Mhm.
Takim bardziej tureckim, ale peweksie. Wisiały kurtki dżinsowe w cenie jednej wypłaty mojego ojca, skórzanych mniej, nie było na to jakby mody.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ubecy chodzili w skórzanych.
Ale na przykład można było tam zobaczyć taki obrazek, jak, prawda, tacy naręczacy, co stała kobieta z tak wyciągniętą ręką, a tutaj miała, tak, tu miała komplet złotych pierścionków, tu miała złote bransoletki, a tu jeszcze wisiały łańcuszki.
Złoto czy tombak?
Złoto, złoto, tylko ruskie. To było takie lekko czerwonawe, bo ono był, nie, e, skradzionych stopów technicznych.
Gorsza próba? Dobrze.
W, w Związku Radzieckim dodawali miedzi do tych stopów złota, które miały iść do celów przemysłowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście pracownicy to kradli masowo, stąd złoto rosyjskie miało taki trochę inny kolor, natomiast to była taka tam uczciwa próba pięć osiem trzy. Albo na przykład można było zobaczyć taki obrazek, że siedziała sobie kobieta w kramiku i pracowicie doszywała takie malutkie, haftowane krokodylki do skarpetek, że były markowe.
Mhm. A, Lakosty, tak? Nabijał się pan z tych krzywo przy, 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 przyszytych krokodylków.
Nabijałem się tak, tak, ja to widziałem na własne oczy, jak kobieta siedzi, ma tych krokodylków taki stos.
Mhm. Jakby to zobaczyli w centrali Lacosta, myślę, że...
<laughs> Byliby, <laughs> zawału by dostali.
A bywa, że czytelnicy zaginają pana na znajomości faktów historycznych?
Eee, bardzo rzadko. Znaczy czasem się zdarza jakiś taki faktycznie fachowiec, który mi coś tam delikatnie wytknie.
Mhm.
Raz mi się zdarzyło po tym, jak napisałem Pole Trzcin z, ze zbioru Wieszać każdy może. Tam jest scena, gdzie Wędrowycz z Semenem i prawnukiem Piotrusiem lecą sobie do Egiptu sterowcem, który miał. Mały, zwiadowczy, ściśle tajny carski sterowiec, który Semen miał, prawda, w stodole schowany. I tutaj był taki myk, że ja wiedziałem, że carska Rosja nie miała sterowców, więc to w tekście wyraźnie zaznaczyłem, podkreślając, że to jeden ściśle tajny.
Mhm. Mhm.
Założyłem, że jeden ściśle tajny mogli mieć.
Jasne, jasne.
Po czym dostaję od czytelnika maila: o mistrzu, tu się mistrz pomylił, bo carska Rosja miała sterowce w czasie pierwszej wojny światowej.
Mhm.
Hmm? I podsyła mi link do jakichś rosyjskich stron fascynatów pierwszej wojny światowej. Grzebie w tym grzebie no dziesiątki stron cyrylicą, znalazłem faktycznie carska Rosja miała sterowce. Cztery.
Bomba, co?
Tak.
Ale tacy, ale tacy czytelnicy to skarb.
Także to jest, powiem, taki... Tak, z kolei jak pisałem opowiadanie Wujaszek Igor, ono się dzieje wśród kolejarzy w latach pięćdziesiątych, więc parow, parowozy, stacja wodna, no i tam bohater różne rzeczy przy tych lokomotywach robi.
Mhm.
Więc tak, żeby to jakoś ładnie, realistycznie opisać, kupiłem sobie na Allegro podręczniki kolejarskie z lat pięćdziesiątych.
No i taki podręcznik tam dla służb, obsługi, trakcji i tak dalej. No i tam czytam, prawda, opis pisany przez fachowca dla przyszłych fachowców, przez kolejarza dla przyszłych kolejarzy. Jeśli słyszysz, że stuka, prawdopodobnie obluzowała się któraś ze zworek przy kotle. W celu sprawdzenia otwórz drzwiczki dymnicy na końcu walczaka. No.
Genialne.
Parowóz ma zworki.
Cytuje pan z pamięci?
Tak mniej więcej.
Mhm.
Parowóz ma zworki. Nie wiedziałem, że parowóz ma zworki. Nie wiedziałem, że parowóz ma walczak. Nie wiedziałem, że parowóz ma dymnicę i że ta dymnica jeszcze ma drzwiczki. Przed ruszeniem w drogę sprawdź poziom piasku w piaskarce. O, parowóz ma piaskarkę.
Mhm.
I do niej trzeba nasypać piasku. To są takie... <laughs> W każdym razie napisałem, znaczy wsadziłem, prawda, trochę tych informacji pozyskanych do opowiadania.
Mhm.
Oczywiście przekładając je na język zrozumiały dla czytelnika, ale z zachowaniem fachowego słownictwa. Tylko musiałem je tak w kontekście umieścić, żeby było jasne, o co chodzi.
Mhm.
I oczywiście jeden recenzent mi zarzucił fabularyzowany podręcznik czyszczenia lokomotywy, Pilipiuk napisał. Natomiast potem taka czytelniczka do mnie przyszła kiedyś nas...
Żadnej ujmy w tym nie ma.
<laughs> To miał być przytyk chyba z jego strony. Ale taka czytelniczka przyszła do mnie na spotkaniu i mówi, że dziadek czytał i kazał, żeby mi przekazać, że jest starym kolejarzem i że bardzo dobrze odrobiona lekcja. O, to się poczułem
Tak myślę.
doceniony.
Dopiero teraz przeczytałem, co pan ma napisane na koszulce. Piękna jest. A to, a to z ostatniego yy, zlotu w Wojsławicach?
Nie, to dostałem, tak. <laughs> Tak.
Naprawdę, ale to stamtąd. Więcej jest takich, można kupić w internecie?
Szczerze mówiąc nie wiem, ale ta chyba, ta chyba, to była chyba taka limitowana edycja.
Chyba że po panu. Wchodzimy do wydawnictwa Fabryka Słów, które jest wydawcą Andrzeja Pilipiuka. Mam nadzieję, że nam otworzą. Uprzedziliśmy, że przyjdziemy. Udało się. Porozmawiamy z szefem wydawnictwa i z koleżanką, która zajmuje się marketingiem między innymi książek Pilipiuka.
Pierwsze spotkanie z Andrzejem Pilipiukiem wspominam bardzo szczególnie, ponieważ pierwsza książka Andrzeja to była też pierwsza książka wydawnictwa Fabryka Słów.
Dowiedzieliśmy się o Andrzeju od naszego przyjaciela Krzysztofa Księskiego z Lublina, ponieważ szukaliśmy z nim kontaktu, gdyż nie mieliśmy na początku pomysłu, kogo wydać z polskich autorów. I Andrzej Pilipiuk nam przyszedł do głowy, bo był to jeden z tych ludzi, którzy jeszcze w Polsce wtedy nie wydali książki. A wiedzieliśmy, że pisał kiedyś opowiadania o takim egzorcyście Jakubie Wędrowyczu i to nam się bardzo spodobało. W związku z tym ubraliśmy się ładnie w garnitury, pojechaliśmy do niego do domu. Mieszkał wtedy na Pradze, w wieżowcu razem z rodzicami. Andrzej wyszedł do nas trochę tak jak człowiek nawiedzony, w pełni swojej pisarskiej pasji. Pamiętam wtedy, że w dużych okularach. Kiedy zapytaliśmy go, czy ma jakiś materiał, który moglibyśmy wydać, powiedział, że oczywiście ma tu cztery tomy powieści, pięć tomów opowiadań. My byliśmy wtedy w kompletnym szoku. Na miejscu w... mieliśmy jakąś taką czystą umowę niewypełnioną, wypełniliśmy ją od razu, zaproponowaliśmy ją do podpisania, nawet wysupłaliśmy wtedy jakiś grosz, który mieliśmy przy sobie na jakąś symboliczną zaliczkę. No i tak się to zaczęło. I to pierwsze spotkanie było na tyle owocne, że pracujemy razem od dwudziestu lat.
Dla mnie Andrzej Pilipiuk jest wzorcowym autorem, jeżeli chodzi o współpracę marketingową, dlatego że wie, co jest ważne. Ważne jest dla niego wydawanie regularnych książek i regularne spotkania z czytelnikami i on to realizuje z żelazną konsekwencją. Nie ma dla niego miejsca, gdzie by nie pojechał. Czy Szczecin, czy Suwałki, jeżeli dostanie zaproszenie, to tam pojedzie, spotka się z czytelnikami. To jest, to jest najważniejsza rzecz. Według mnie właśnie umie w pisanie i umie w marketing wydawniczy. Też myślę, że ufa fabryce słów, dlatego że to, co mu narzucimy z góry, on realizuje, ale też w drugą stronę daje mnóstwo fajnych pomysłów i wtedy my je realizujemy. Także ja naprawdę życzę każdemu wydawnictwu chociaż jednego takiego autora.
Moją ulubioną książką Andrzeja Pilipiuka są Kroniki Jakuba Wędrowycza. Jest ona ulubiona z wielu względów. Jest to książka, która zawiera opowiadania takie, które podobały mi się kiedyś w Feniksie i na podstawie których znaleźliśmy Andrzeja Pilipiuka i kontakt do niego. A poza tym jest to książka, która od dwudziestu lat jest w naszej firmie nieustającym bestsellerem. To znaczy co chwila kończy się nakład i właściwie moglibyśmy go, ją drukować w nieskończoność albo drukować ją na zapas. Poza tym jest to jedna z nielicznych książek o Wędrowyczu, która zawiera oprócz opowiadań zupełnie zabawnych, opowiada też opowiadania takie bardziej melancholijne i nostalgiczne. Później Wędrowycz zdryfował w taką e, troszeczkę inną stronę, natomiast ta książka jest takim, takim przekrojem i pokazaniem wieloznaczności tej postaci. I cały czas uważam, że e, chyba dzięki tej książce w ogóle wydawnictwo Fabryka Słów zaistniało, Bo pierwszy nakład to był trzy tysiące egzemplarzy. I pamiętam jak dziś, jak przyjechała ona do nas, wtedy jeszcze do Lublina, byliśmy przerażeni, bo wtedy w prywatnym mieszkaniu Eryka zajęła ona, ten nakład zajął prawie pół pokoju i naprawdę nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić. I co symptomatyczne, nikt nie chciał jej kupić wtedy. Znaczy jeździliśmy po różnych hurtowniach, w tych hurtowniach nam mówiono, pytano nas, ile już książek mamy wydanych. Mówiliśmy, że no mamy taką jedną, bardzo fajną, naprawdę, weźcie, nie pożałujecie. Natomiast odpowiedź była tylko taka, że no jak będziecie mieli dziesięć, to zapraszamy, bo z jednej książką, z jedną książką to nie mamy o czym rozmawiać. I jedyną wtedy firmą, jedynym człowiekiem, który powiedział, no dobrze, przywieźcie trochę na próbę, był Krzysztof Olesiewicz. I dzięki temu e, w ogóle zaistnieliśmy i po jakichś, pamiętam, dwóch tygodniach, góra po miesiącu, dowiedzieliśmy się, że te pierwsze osiemset egzemplarzy się sprzedało. No i wtedy byliśmy w domu, tak się zaczęła Fabryka Słów.
To znaczy ja jestem akurat zwolennikiem, tak się mówi, że jest, są czytelnicy zwolennicy Wędrowycza albo zwolennicy opowiadań bezjakubowych. Ja jestem zwolennikiem opowiadań, zbiorów opowiadań bezjakubowych. To jest ostatnia książka, Zły Las. Dlaczego? Dlatego, że one są bardziej na poważnie i mi to odpowiada. Jest tam mnóstwo podróży, mnóstwo ciekawostek historycznych, geograficznych i mnóstwo niewiadomego do samego końca. I to jest na takiej zasadzie, że ja biorę książkę, otwieram na pierwszej stronie i nawet tego samego dnia, wieczorem, ja ją kończę. Czasami szukam informacji zawartych w opowiadaniach, w źródłach naukowych czy w internecie, żeby zweryfikować, czy to, co Andrzej Pilipiuk napisał, nie jest zupełną fikcją, ile w tym wszystkim jest prawdy historycznej i geograficznej. I to jest też niesamowite w tych opowiadaniach.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu Prologu. Mam nadzieję, że czujecie się ukontentowani rozmową z Andrzejem Pilipiukiem, jeżeli jesteście jego fanami, a nawet jeżeli nie jesteście. Pamiętajcie, że wszystkie książki tego autora znajdziecie w Legimie. To już koniec. Do zobaczenia za tydzień.